Na środku polany stał Harold, dżin, który wyglądał tak, jakby sam nie wiedział, dlaczego znalazł się w tym miejscu. Nagle ciszę przerwał krzyk. Patrzcie, patrzcie, to jest ten dżin! Piraci ruszyli ku niemu, zaskoczeni tak bardzo, że niemal potykali się o własne nogi. Harold uniósł brwi, patrząc na nich z rosnącym niepokojem. O nie, o nie, tylko nie oni! Pomyślał szybko, z nutą błagania. Zaraz będą czegoś ode mnie chcieli. A przecież nie miał pojęcia, że znaleźli skarb, o którym wspomniał im byle jak, bez większego przekonania. Piraci zatrzymali się kilka kroków przed nim i krzyknęli niemal chórem. Dżinie, dżinie, chcemy większego skarbu! Harold spojrzał na nich, a potem na polanę dookoła. Ani jednego miejsca, gdzie mógłby uciec, ani jednego krzaka wystarczającego na tyle, żeby się za nim schować. Zaczerpnął powietrza i już chciał powiedzieć coś rozsądnego, ale piraci znowu zaczęli krzyczeć. Chcemy więcej, więcej skarbu! Jak to więcej? Pomyślał Harold, mrużąc oczy. Przecież ja im nic nie dałem. Zanim zdążył cokolwiek wyjaśnić albo coś zapytać, piraci otoczyli go, potrząsając złotymi monetami. Za mało, za mało! Każdy z nas dostał tylko dwie złote monety. Harold westchnął teatralnie, jakby cała sytuacja była dla niego zupełnie oczywista. Ach, tylko dwie monety, no tak, no tak. A wiecie, dlaczego tyle dostaliście? Odwrócił się nagle i wskazał palcem kucharza. Bo on mnie źle nakarmił. Kucharz aż otworzył usta ze zdziwienia. Harold mówił dalej, coraz bardziej pewnie. Na statku dostawałem jedzenie jak wróbelek okruszków, a ja jestem dżinem wymagającym, nie takim, który za byle pietruszkę rozdaje worki monet. Jak mnie karmicie, tak macie. Marynarze spojrzeli na kucharza z taką złością, że biedak zrobił się blady, jak śledź wyjęty z beczki. To przez niego mamy tak mało złota? My cię nakarmimy, dżinie, my cię nakarmimy, zabierzemy cię do miasta. Okradniemy najlepszą karczmę i dasz nam wtedy tyle skarbów, że się nie pozbieramy? Harold machnął ręką, jakby odganiał muchę. Nie chcę się objadać. Chcę subtelnych doznań smakowych. A teraz idźcie. Spotkamy się w tej karczmie. Ale dżinie, jak się tam spotkamy? Kiedy się pojawisz? To proste. Każdy z was niech potrze trzy ziarnka ryżu osiemnaście razy. Wśród piratów nastała głęboka, prawie sakralna cisza. Trzy... trzy ziarnka?
Osiemnaście razy? Ale jak to zapamiętać? A ile to jest osiemnaście? Jeden z marynarzy podniósł rękę. Dżinie, Dżinie, a ja mogę potrzeć tylko dwa razy? Harold spojrzał na niego, udając oburzenie, choć w głębi duszy było mu trochę szkoda. Dobrze, ty dwa razy, a reszta po osiemnaście. Piraci ruszyli w stronę miasteczka z okrzykami radości. Każdy z nich miał w kieszeni dwie monety, ale w głowie wizję bogactwa, które miało spaść na nich jak deszcz złotych jabłek. Ja kupię statek! A ja miasto! A ja całe państwo! He, he, ja kupię cały kontynent! A z tyłu biegł kucharz, smutny, zmartwiony i bardzo, bardzo zamyślony. Czyli mu nie smakowało, mruknął sam do siebie. Muszę się chyba jeszcze nauczyć gotować. Byłem szewcem. Nikt mnie nie uczył, a na statku musiałem robić coś z niczego. Dobrze, że nie ugotowałem mu skarpet. W tym czasie, w zupełnie innym miejscu, Zenon został zatrzymany przez dwóch mężczyzn, którzy patrzyli na niego z niepokojącą podejrzliwością. Ty nie jesteś stąd! Zenon poczuł, jak serce bije mu tak, jakby chciało wyskoczyć. Eee, jestem, odpowiedział tonem, który miał być angielski, ale wyszedł trochę grecki. To chodź z nami. Nie miał wyboru. Mężczyźni nie wyglądali na takich, którym mógł powiedzieć: nie, nie chcę iść z wami, pójdę gdzie indziej. Ruszył i zastanawiał się, do czego jest im potrzebny ktoś taki jak on. Wkrótce trafili na większą grupę. Sześciu mężczyzn stało w półkręgu, czekając. Ty jesteś stąd? Eee, eee, mhm. Oczywiście, że jestem stąd. Skłamał po raz drugi. Nie był pewien, czy to mądre, chociaż słyszał kiedyś, że nie warto kłamać, ale wiedział jedno. Jeżeli powie, że nie jest, nie będą zadowoleni. A może? A może powinien był powiedzieć prawdę? To było już nieistotne. Ruszyli dalej, coraz dalej, aż za miasteczko, gdzie noc była gęsta jak atrament. Prowadź nas ścieżką! Warknęli. Mówiłeś, że jesteś stąd, powinieneś znać drogę. Oczywiście. Zenon przełknął ślinę. Nigdy w życiu tu nie był. Żeby ukryć panikę, rzucił beztrosko. Za tymi krzakami, jak byłem dzieckiem, rzucałem się z rodzeństwem szyszkami. Na szczęście było tak ciemno, że żaden z nich nie mógł zauważyć, że na tej wyspie nie rośnie ani jedno drzewo, które mogło dawać szyszki. Nagle jeden z piratów powiedział: Tu nie ma iglaków!
Eee, bo mój tata rybak przywoził szyszki z innych wysp. A, no tak, no to prowadź. Za laguną mamy schowany statek, powiedzieli. Zenon aż stanął. To bardzo źle, tam są skały, rozbijecie statek. Jakie skały? Przecież wczoraj tam pływaliśmy, tam nie było żadnych skał. Ty chyba nie jesteś stąd. To był moment, na który Zenon czekał. Oczywiście, że nie jestem, krzyknął i rzucił się w krzaki. Łapać go, ryknęli. On, on nie jest stąd. Ale Zenon był szybki, cichy, zwinny jak jaszczurka. Schował się za wielkim krzewem i przeczekał. A gdy nieproszeni towarzysze pobiegli dalej, skręcił w przeciwną stronę. Widziała go teraz tylko jedna myśl. Muszę zobaczyć ten statek za laguną. Zenon był coraz bardziej zaintrygowany. Co to za statek tam jest? Kim byli ci ludzie, którzy go chcieli zaprowadzić? Pomyślał sobie w głowie, to na pewno piraci, ale może, może to są szpiedzy? A może marynarze jakiejś obcej armii? Albo kupcy? Kto to jest? Im dłużej o tym myślał, tym więcej miał pytań, a odpowiedzi nie przybywało. Kiedy dotarł wreszcie w miejsce, o którym mówili, zobaczył statek. Pozornie zwyczajny kupiecki okręt, taki, którym przewozi się mandarynki, banany, przyprawy. Zwykły towar. Nic podejrzanego. Co on tu robi? Pomyślał Zenon. Dlaczego nie stoi w porcie? Dlaczego ukrywa się tutaj? Patrzył uważnie. Czy tamci mężczyźni mieli broń, pistolety, szable? W ciemności trudno było dostrzec pewne rzeczy. Zenon, jak to Zenon, postanowił sprawdzić wszystko z bliska. Nie wchodził, jednak głównym trapem to byłoby zbyt ryzykowne. Bał się, że ktoś go złapie, a jeszcze bardziej, że każą mu mówić, wyjaśnić, tłumaczyć, skąd jest i dlaczego się tu kręci. Więc zanurkował. Woda była ciepła. Ominął burtę i od strony kotwicy wspiął się po zwisającej linie, aż wreszcie cicho, bezszelestnie znalazł się na pokładzie. Rozejrzał się ostrożnie. Statek był prawie pusty. Przez uchylone drzwi koi widać było śpiącego sternika. Jedynego żywego człowieka, jakiego zauważył na górnym pokładzie. Poza tym cisza, ciemność. I jeszcze delikatny zapach owoców, zmieszany z wonią smoły. Wciąż ociekając wodą, Zenon zszedł cicho do dolnego pokładu i tam aż otworzył szeroko oczy. Ładownia była pełna owoców, ziół, skrzyń, ale też broni. Dużo broni. Tak dużo, że wyglądało to bardziej jak transport wojskowy niż kupiecki. Co to za dziwny okręt, pomyślał.
Owoce, czy broń, kupcy, czy żołnierze? Kim oni są? Zanim zdążył się zastanowić, zobaczył przez małe okienko, że marynarze wracają. O nie! Przerwali poszukiwania, idą na statek. Trap został podniesiony, ktoś krzyknął: Odbijamy! Ten człowiek nie jest stąd, to pewnie jakiś szpieg. Może być niebezpieczny. Szpieg! Syknął drugi. On nawet po angielsku dobrze nie mówił. To może Węgier. Wymyślasz. To może Macedończyk, nie wymyślaj. Albo Grek. Zenon aż uniósł brwi. Nie wymyślaj. Grekiem to on na pewno nie jest, nie udawałby Greka. Co to znaczy nie udawaj Greka? Przecież jestem Grekiem. Udawałem Anglika, a oni dalej nie wiedzą, o co chodzi. Statek tymczasem powoli zaczął odpływać. Zenon chwycił się pierwszej, pewnej myśli. Muszę uciekać. Jak najszybciej. Ale ładownia, do której wszedł, miała tylko jedne drzwi. A te właśnie zasunięto solidnym ryglem po drugiej stronie. O nie! Delikatnie próbował je otworzyć. Bez szans. Zamknięcie było mocne jak klatka lwa. Ale wtedy przyszedł mu do głowy pewien pomysł. Broń. Pełno broni, pełno prochu. Może trzeba wystrzelić w te drzwi. Hmm. Długo się nie zastanawiał. Nabił pistolet, potem drugi, trzeci, aż pięć. Statek odpływał powoli. Miał więc chwilę do przygotowania. Kiedy lufa pierwszego pistoletu trafiła w drzwi, łup, nic. Drugi strzał, łup, nic. Trzeci, czwarty, piąty, łup, łup, łup. Drzwi nawet nie drgnęły. Za to pociski zaczęły rykoszetować. Jedna z kul trafiła w miejsce, gdzie znajdował się rozsypany proch. Zenon zdążył tylko powiedzieć ojej, ojej, ojej i rzucił się za skrzynię z bananami, kryjąc się za najmniejszą półką, jaką znalazł. A wtedy wielkie bum. Eksplozja była potężna. Pokład zadrżał. Okręt zatrząsł się jak puszka po sardynkach. Marynarze na górze zaczęli wrzeszczeć. Działa! Ktoś nas ostrzeliwuje! W prawo, w lewo strzelać! Nic nie widać! Strzelajcie gdziekolwiek! Powietrze wypełniły strzały z dział. Wybuchy, krzyki, ogień. Zenon wyturlał się zza skrzyń, poobijany, ale żywy. Wybuch wyrwał wielką dziurę w burcie statku. I to była jego szansa. Wyskoczył do wody. Fale miotały nim na wszystkie strony. Nie wiedział ani gdzie jest brzeg, ani gdzie port. Nie wiedział, gdzie jest cokolwiek. Zanurkował. Wydłużył się po chwili. Słuchał fal. Chyba w tę stronę. Ale fale odbijały się od tonącego statku i szły w każdy możliwy kierunek. Po kilku minutach zorientował się, że płynie źle. Zmienił. Teraz płynął we właściwą stronę.
Na szczęście jeden ze statków stojących w porcie, słysząc wystrzały, ruszył w stronę płonącego okrętu. A Zenon wykorzystał zamieszanie i płynął ile miał sił. W tym czasie drugi statek, piraci, także ruszył w stronę tonącego okrętu. Ci sami piraci, którzy w mieście biegali z kucharzem, żeby przygotować Haroldowi najlepszy możliwy posiłek. Nikt nie wiedział, co się dzieje. Nikt, poza Zenonem, który tylko chciał wrócić na ląd. W porcie kapitan Ignacy patrzył na morze z rosnącym niepokojem. Harold ukrywał się w cieniu budynku, obserwując niebo rozświetlane wybuchami. A Zenon? Zenon płynął. Trochę już zmęczony, ale żywy. W końcu usłyszał krzyk. Patrzcie! Delfin! Delfin? Zdziwił się Zenon. Zanurkował trochę głębiej. Chyba za delfina mnie wzięli. W tym momencie statek kupców, trafiony działem, zapłonął potężnie. Piraci zaczęli krzyczeć, strzelać na oślep. Patrzcie, tam jest człowiek! On chyba nam ten statek podpalił. Nie, to tamci do nas strzelają. Nagle oba okręty zaczęły strzelać do siebie. Bitwa rozgorzała na dobre, a Zenon wykorzystał moment. Nikt na niego nie patrzył. Był tylko cieniem w falach. Dopłynął do brzegu. Wynurzył się tuż przy plaży. Kiedy wyszedł na piasek, poczuł zimny, nocny wiatr, który uderzył w jego mokre ubrania jak lodowate dłonie. Stał przez chwilę, dysząc ciężko. Żył. Uciekł. I teraz musiał odnaleźć swoich. Zimno, zimno, pomyślał. Straszna wilgoć. Dobrze by było wejść do jakiejś ciepłej karczmy, usiąść przy piecu, wygrzać kości. Ale karczmy, jak mu się zdawało, chyba nigdzie nie było. Tymczasem mieszkańcy miasteczka tłoczyli się tam, gdzie dwa statki strzelały do siebie nawzajem. Takiego widowiska nie widziano tu od lat. Zenon spojrzał w prawo, spojrzał w lewo i nagle pojawiła się karczma. Jak wyczarowana. Stała tam, jak zawsze, tylko zupełnie pusta. O, mruknął, pusta karczma. Wszyscy wybiegli oglądać tę strzelaninę. Muszę tam wejść. Wszyscy. Oprócz kucharza ze statku pirackiego i trzech marynarzy, którzy pocierali ziarnka ryżu, próbując przywołać dżina. Jeden z marynarzy nagle wrzasnął. Ja nie umiem liczyć. Potarłem dziesięć razy. Co jest po dziesięciu? Jedenaście. A po jedenastu? Dopytał drugi, który udawał, że umie liczyć, ale też nie umiał. Dwanaście. A po dwunastu? Nie wiem, krzyknął zirytowany kucharz, który sam miał problemy z liczeniem. Gdy jeszcze pracował jako szewc, wystarczyło mu liczyć do dwóch. Jeden but, drugi but, dwa buty i koniec, po co komu większe liczby. W tej chwili Zenon, nadal kapiąc wodą, wszedł do środka.
Dzień dobry, chciałem się ogrzać, powiedział, rozejrzawszy się po dziwnie skupionej grupie. Proszę, proszę, niech się pan ogrzeje, odparł kucharz. Nie chcieli wszczynać bójki w oberży. Jeszcze nie teraz. Zwłaszcza, że było ich tylko czterech, bo reszta, sześciu pozostałych, pobiegła zobaczyć, co się dzieje ze statkami. Kapitan Ignacy, który właśnie przechodził obok karczmy, zauważył Zenona i tych marynarzy. Zawahał się wejść czy nie wejść. I wtedy, ni z gruszki, ni z pietruszki, zza rogu wybiegł Harold, krzycząc: Ła! Ła! Jego krzyk przyciągnął uwagę nie tylko kucharza i trzech marynarzy, ale również części mieszkańców, którzy zaczęli się zastanawiać, co będzie ciekawsze. Oglądać bitwę okrętów, czy posłuchać, co się dzieje w oberży? Eee, w oberży pewnie znowu będą się bić, stwierdził ktoś. Patrzmy na statki. Większość poszła za tą radą, ale nie wszyscy. Harold tymczasem wpadł do środka i krzyknął. Źle pocieracie ziarnka ryżu. Ty potarłeś za mało, ty za dużo. Teraz wam nic nie pomogę, chyba że... Tak? Marynarze wychylili głowy. Ciekawi. Chyba że co? Chyba że... Ha! Kucharzu, przygotuj mi cokolwiek do jedzenia. Może dam wam jeszcze parę złotych monet. Kucharz, który od jakiegoś czasu już coś pichcił, natychmiast skinął głową. Ale chcę więcej porcji. Takie porcje, które będę mógł zabrać ze sobą, dodał Harold. Tak jest. Słuchajcie, jeśli będą dobre, zobaczycie rzeczy, które wskażą wam drogę do reszty skarbu. Jeśli będą niesmaczne, niczego nie znajdziecie i miejcie pretensje do kucharza. Będzie tak albo nijak. Kucharz nerwowo przełknął ślinę. Harold chwycił jedzenie i ruszył ku wyjściu. Zenon wyszedł za nim natychmiast, nie mówiąc ani słowa. Kapitan Ignacy, obserwując tę scenę z oddali, powoli podszedł bliżej. Masz jedzenie, jesteś genialny, powiedział, a Harold podał mu miskę. Drugą wręczył Zenonowi, trzecią zachował dla siebie. Ukryli się za małym budynkiem tuż za karczmą. Tymczasem marynarze naradzali się. Co też mamy zobaczyć, żeby znaleźć skarb? Idziemy sami, czy czekamy na resztę? Kucharz uciął dyskusję. Nie czekamy. Jeszcze by się chcieli podzielić. Jak tylko zobaczycie coś, co wygląda jak skarb albo droga do niego, ruszamy. Tak jest. Czekali więc. Wypatrywali. Nic się nie działo. Aż do chwili, gdy właśnie to się stało. Ale to, to już zupełnie, zupełnie inna historia.